Czy wiesz, że imperium Inków było największym imperium w prekolumbijskiej Ameryce? Monarchia ta obejmowała tereny dzisiejszego Ekwadoru, Peru, Boliwii, Chile, Kolumbii oraz Argentyny. Ich sieć dróg liczyła aż 40 tysięcy kilometrów i była prawdziwym arcydziełem inżynierii. Drogi te łączyły górskie szczyty, doliny, a także osady i miasta. Mosty wiszące Inków, plecione z trawy, były odnawiane co roku, co sprawiało, że mogły przetrwać całe stulecia. Choć nie mieli pisma w naszym rozumieniu, posługiwali się systemem kipu, czyli sznurkami z węzłami. Każdy węzeł i kolor sznurka miał określone znaczenie, pozwalając zapisywać informacje o rolnictwie czy wydarzeniach wojennych. Słynęli również z niezwykłych umiejętności budowlanych. Choć nie używali żelaza ani zaprawy, to wiele z ich budowli takich jak Machu Picchu czy Wiñay Wayna przetrwały do dnia dzisiejszego dzięki idealnie dopasowanym kamieniom. Niestety, w XVI wieku hiszpańska konkwista doprowadziła do upadku tego wspaniałego imperium. Jednak dziedzictwo Inków nadal inspiruje i fascynuje ludzi na całym świecie. A która z tych ciekawostek zrobiła na tobie największe wrażenie?